Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale, a do American Truck Simulator trafił nowy, aka stary dodatek, który można w chwili obecnej już zakupić i jest to pakiet malowań w takiej wersji steampunkowej. Dlaczego mówię stary, aka nowy dodatek? Ponieważ ten dodatek tak naprawdę już w grze był od premiery American Truck Simulator, ale teraz został tak jakby odświeżony, no i został w końcu wydany do normalnej dystrybucji, że można go normalnie kupić, bo wcześniej nie dało się go kupić. Był takim ekskluzywnym dodatkiem, gdzie posiadali go tylko co niektórzy użytkownicy. Jaka jest w ogóle jego historia? Otóż przed American Truck Simulator SCS Software zachęcało do obserwacji tej produkcji. Na Steamie tam jest taki przycisk, jakby ktoś nie wiedział, obserwuj i można tak jakby obserwować grę. W każdym razie studio zachęcało do obserwacji właśnie ATS-a i ci, którzy obserwowali ATS-a, a potem oczywiście posiadali swój produkt, otrzymywali też automatycznie za darmo pakiet takich właśnie malowań w wersji steampunkowej. Co prawda na początku w ATS-ie tych ciężarówek dużo nie było, więc na początku były dostępne tylko na te dwa modele, potem mogło to dojść na następne, no ale na tę resztę modeli, które teraz czasem doszły, już nie był dostępny ten pakiet, nie było już tych malowań dostępnych. A poza tym ten pakiet też był trochę taki ubogi, dlatego SCS Software postanowiło jednak odświeżyć ten dodatek, no i finalnie też wydać go do normalnej dystrybucji, bo do tej pory nie dało się go normalnie zakupić. Posiadały go tylko te osoby, które no wcześniej wykonały to zadanie, czyli obserwowały tego ATS-a przed premierą, no i potem go dostały. Mogę na swoim przykładzie powiedzieć, bo mam ten dodatek, miałem od premiery ATS-a, że obserwowałem ATS-a, a potem co prawda nie kupiłem gry na Steamie, tylko w innym sklepie internetowym, ale to tak czy siak wystarczyło, żeby mieć dostęp do tego dodatku i do tej pory to była jedyna opcja, żeby można było mieć ten dodatek. Teraz, jak już powiedziałem, zostało to odświeżone, dodano tutaj jeszcze kilka tych malowań i wydane w formie zwykłego pakietu malowań. Jeśli chodzi o malowania, no to są tutaj zawarte łącznie po 4 malowania na ciężarówkę. Z tego 3 są takie same, natomiast jedno jest charakterystyczne, jest takie indywidualne dla każdego jednego modelu. Za chwilę przejdziemy do ATS-a, to pokażę, jak to się prezentuje. Natomiast jeśli chodzi o kwestię kupna, no to ten dodatek można już kupić, jest już normalnie dostępny w sprzedaży w kwocie 7 zł i 39 groszy. Także jeśli ktoś jest zainteresowany, można sobie go kupić. Natomiast ci, którzy już mieli ten pakiet, standardowo będą mogli tutaj skorzystać z tej darmowej aktualizacji. Także jak sam wspominałem, ja ten pakiet posiadam i mam już do niego dostęp od samej premiery.
Na aktualizację się normalnie łapię, bo posiadam ten pakiet, także oczywiście warto sprawdzić, czy wy też posiadacie ten pakiet. Zazwyczaj ta informacja pojawia się albo już na stronie Steam przy tym dodatku, ewentualnie można też zobaczyć to na liście dodatków. Natomiast jak to normalnie prezentuje się już w grze, no to teraz przejdziemy do American Truck Simulator. Zanim wejdę na swój profil, no to jak możecie zobaczyć w menu głównym wyświetla się ta informacja o dodatku, jak i o najnowszym dodatku. Żeby sprawdzić, czy mam na pewno zainstalowany też dodatek, można to zobaczyć tutaj w grze. I tutaj jak sobie przejdziemy do dat wydania, wyświetla się, że jest zainstalowany. Natomiast przechodząc już do normalnego podglądu, możemy przejść tutaj do malowań, żeby było łatwiej, możemy po prostu łączyć sobie filtr tylko na steampunkowe te malowania. Choć na ciężarówkę, żeby nie znikła, albo dobra, to później. W każdym razie, jak widać, cztery malowania. Tutaj mamy Decade in Deco, czy coś w tym stylu, Western Tourer, Blue Rhapsody i Age of Steam. I to ostatnie malowanie jest takie indywidualne dla każdego modelu, pokażę kilka przykładów. Natomiast te trzy malowania są takie same. Będą prezentować się tak samo na każdej innej ciężarówce. No i jeśli chodzi o taki mój ogólny osąd, no to przyznam, że z daleka one nawet bardzo ładnie wyglądają, przynajmniej co niektóre. Ten no nie jest moim może jakimś wielkim ulubieńcem, natomiast te dwa modele, ten brązowy i ten niebieski jest dosyć ładny, ale tak jak mówię, z daleka to zdecydowanie lepiej wygląda, no bo jednak z bliska no nie powala, szczerze powiedziawszy. Choć może przy tym malowaniu nie ma takiej tragedii, przy tym to już widać trochę pikselozy, ale tutaj są jednak pewne detale, które musiały być odwzorowane. To jest takie zwykłe, ale no po prostu nie na mój gust. Natomiast jeśli chodzi o to indywidualne, to ono tak się prezentuje. Trochę też jakością, szczerze powiedziawszy, no nie powala, zwłaszcza tutaj jak widać. Ale z daleka to w miarę okej wygląda. Natomiast jeśli chodzi jeszcze o inne przykładowe modele, no to przy 5700 XE możemy zobaczyć, że tutaj też są takie same malowania, jak widać. Natomiast w przypadku Age of Steam, no to tutaj jest inne malowanie, takie bardziej indywidualne. Także każdy model tutaj ciężarówki będzie miał takie swoje jedno indywidualne malowanie. Tak to się mniej więcej prezentuje na innym modelu, chociażby na Cascadii. No to prezentuje się to w ten sposób, jeśli chodzi o te standardowe. Natomiast taki jest ten Age of Steam. Tu przyznam, że no jakoś może no nie powala, szczerze powiedziawszy.
No więc jeśli chodzi o ten dodatek, no to mniej więcej tak się prezentuje na chwilę obecną. Tak jak wspomniałem, każda ciężarówka ma te 4 malowania, 3 takie same i po jednym indywidualnym malowaniu. To nawet nie jest aż tak źle, przynajmniej w niektórych kwestiach. Chyba jedyny pozytyw FNL-a w takim razie, ale to potrzeba w takim razie tego dodatku. Jeszcze można by było sprawdzić może na tej ciężarówce. No jak widać kompletnie też inne malowanie, to też w sumie nie wygląda to aż tak źle, oprócz w sumie tego boku i tutaj tego. No ale w każdym razie to no jakoś tak to im wychodzi w tym SCS-ie. Z daleka, jak już <laughs> wspominałem, jest to w miarę ok, natomiast z bliska no to już trochę niezbyt ładnie wygląda, ale tak jest przy wielu innych malowań. I cóż, co tu dużo mówić, tak prezentuje się ten dodatek, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, można go zakupić już normalnie na Steamie, jest już tam normalnie dostępny. Także oczywiście, jeśli ktoś jest zainteresowany, to można go sobie zakupić. O, a w tym przypadku to szczerze powiedziawszy, to jest jedno z gorszych, bym powiedział, choć może taki był zamysł, żeby zrobić coś takiego, to i ogólne <laughs> malowanie mi się bardzo niezbyt podoba i w sumie jak się popatrzy z bliska, to ta jakość też może nie jest najlepsza. Ocenę pozostawię w sumie też wam, dajcie znać, jak wam się to podoba. No i oczywiście tutaj warto też zaznaczyć, że przed tą premierą w American Truck Simulator były dwa tajemnicze dodatki, w ETS-ie jest nadal ten jeden. I po premierze w sumie zostaje to samo, bo ten dodatek już, tak jak wspomniałem na początku, był normalnie dostępny, tylko po prostu został zaktualizowany, także nadal w obu produkcjach mamy te dwa tajemnicze dodatki, a dodatkowo na końcu streama, który jeszcze wczoraj się odbył podczas tej premiery, pojawiła się informacja od Nemiro, że w następnym tygodniu ma odbyć się jakiś ciekawy, specjalny stream. Co to będzie? No, przekonamy się w następnym tygodniu. Kto wie, może coś ciekawego, a może nie. Zobaczymy. W każdym razie, jeśli chodzi o ten odcinek, to tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym mnie również, zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.